Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem. Witam, mistrzu.
Cześć.
Moi drodzy, piękne okoliczności przyrody, piękna natura, piękna budowla. Moi drodzy, dziś zaprezentujemy Wam z mistrzem Jarosławem kombinację technik bardzo skutecznych, które możesz użyć zarówno w samoobronie, jak i na ringu, jak i na macie, jak i w klatce. Pamiętaj, że system bojowy tylko wtedy jest skuteczny, jeżeli jego technikami możesz walczyć również w klatce, również na macie, również w ringu. Jeżeli system bojowy nie wykorzystuje sparingów, nie wykorzystuje realnej walki, to jest on tyle wart, co wyczyny cyrkowców, moi drodzy. Także zapraszam. Ok, moi drodzy, i na czym polega kombinacja? Kombinacja polega na oszukaniu odruchów swojego napastnika. Spójrzcie, stoimy ładnie w pozycji walki, tak? I muszę zacząć atak. Czasami też tak bywa, prawda, że w samoobronie gość już się sadzi, podniósł ręce, już wiadomo, będzie bite, trzeba coś zrobić. Zobaczcie, co ja robię. Uderzam prawy, taki bezpośredni z góry na środek klatki piersiowej. Zobaczcie, pomiędzy gardę. Jeżeli stoi ktoś w gardzie, to uderzasz pomiędzy gardę. Zobaczcie, co się dzieje z napastnikiem. Popatrzcie, jak dostaje w klatę, zobaczcie, o, lekko się zapada. W tym momencie, popatrzcie, ręka wraca oczywiście, uderzam, długie uderzenie, spójrzcie, poza łokieć. To jest bardzo ważne, moi drodzy. Spójrzcie, raz i poza łokieć. O, czuć?
Czuć.
Czuć. Spójrzcie, jeżeli spowoduje tym prawym to, że ręce się lekko zejdą, bo to jest naturalny odruch każdego człowieka przy walce, zeszły się ręce, spójrzcie, otwiera się ta przestrzeń, ta. Tam jest organ o nazwie wątroba i jeżeli ktoś jeszcze nadużywa różnych środków, to wątroba boli, moi drodzy. Także spójrzcie, raz, bum, tam poza łokieć trzeba tak, spójrzcie, hop, trzeba tak sięgnąć, moi drodzy, spójrzcie. Raz, hop, tak jest. I jeszcze raz z tej strony, spójrzcie, hop, hop, raz. Tam poza, poza ten łokieć. Oczywiście, moi drodzy, musicie sobie to przećwiczyć w domu, ponieważ jak trafisz w walce, ta, trafisz w walce w łokieć, to po ręce masz. To masz po ręce. Także, moi drodzy, hop, o, widzicie? Spójrzcie. Tak wygląda po takim prawdziwym uderzeniu, no bo tam bijesz mocno, zobaczcie. Hop, hop. I tu można by już było skończyć. Moi drodzy, albo hop, hop, przejść do sierpa. Spójrzcie. Hop, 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 aj sorry, hop. No, moi drodzy, po to mam rękawice właśnie, żeby mistrz Raz i dwa na przykład. Spójrzcie. Raz. To jest bardzo ważne. To uderzenie jest bardzo ważne. To nie jest uderzenie proste, dlatego że proste uderzenie jest łatwo wychwycić. Zobaczcie. Hop. Uderzamy. Spójrzcie. Z tej strony może mistrzu pokażemy. Spójrzcie. Uderzamy tu. Widzicie? Proste uderzenie jak idzie, łatwo go odbić. Hop. Uderzenie z góry jest ciężej. Zobaczcie, w takiej pozycji stojąc, możesz lekko nogę i tam trzeba takim poza łokieć. A jakbyś chciał zapukać tam do drzwi. Puk, puk. Hop. Trzeba uderzyć. Raz. Hop. No i spójrzcie. Raz, hop. Pokażemy z każdej strony. Raz, hop. Tak. Raz, hop, hop. Okej, mistrzu, no i narzekają, że nigdy nie pokazujesz technik. E, moi drodzy, no to teraz mistrz Jarosław pokaże tą, e, tą technikę i jak jedziemy sobie. Ta. Tak jest. I jeszcze raz z drugiej strony. O! A, jak widzicie, moi drodzy, ładnie mistrz ją trafi. O! Zobaczcie, na mój lewy pięknie mistrz Jarosław to zrobił, moi drodzy. Bo pamiętajcie też, mistrz Jarosław jest trochę ofiarą tego, że mi asystuje, moi drodzy, ponieważ mistrz Jarosław jest pełnoprawnym mistrzem, to jest po pierwsze, a po drugie jest wicemistrzem Polski w karate w kategorii mistrzowie. Moi drodzy, także dajcie lajka. Zobaczcie, co mistrz zrobił. Mistrz, mistrz Jarosław na lewy prosty, spójrzcie, na mój lewy prosty zszedł sobie jako, u, jako uderzenie stopujące. Po pierwsze zrobił unik, po drugie wszedł. Ktoś powie, mógłbym uderzyć z prawej? Mógłbym. Ha! Ha! Widzicie? Tu jest ramię, idealnie ułożenie. Poprosimy kamerę. Idealnie ułożenie. Zobaczcie, moi drodzy. Nie wiem, kto mistrza Jarosława nauczył takiego idealnego ułożenia, ale to uderzenie jest idealne. Zobaczcie. Jeszcze raz, mistrzu, może z tej strony pokażesz. Raz, hop. Widzicie? Spójrzcie. Weszło tu. No i jakbyś, mistrzu, skończył prawy na górę na przykład. Bum, bum. Nie ma mistrza Grzegorza. Koniec. Popatrzcie, uwaga. Raz, dwa. Patrzcie. Ta, jak ładnie sobie wchodzi mistrz Jarosław w mój atak. Ta, widzicie, nawet jakbym prawy uderzał, idzie od razu prawy. Widzicie, jakbym chciał znowu coś uderzyć, lewy. Czyli mistrz Jarosław wchodzi w mój atak i natychmiast przechodzi do kontrataku. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Moi drodzy, piękna technika. Zachęcam Was do nauczenia się jej. Hop, hop, raz. I tam dalej już jak chcecie, bo można też oczywiście, moi drodzy, przecież zrobić hop, hop i popatrzcie. Hop za plecy. Jak ktoś lubi parter, można hop, hop.
Jak ktoś lubi systema. Wszystko można. Moi drodzy, spójrzcie, jak można tą technikę rozbudować. Jeśli jesteś na przykład kickbokserem albo kopiesz, możesz zrobić coś takiego. Zobacz, uderzyć tu, uderzyć po wątrobie, zobacz. I teraz tak, raz, długi sierp i spójrzcie, jaka się otwiera możliwość. W tym momencie możesz kopnąć na głowę, bum. Ewentualnie, jak jesteś na ulicy, ja nie polecam, możesz kopnąć taki low kick na dwie nogi. Zobaczcie, w jaki sposób można sobie fajnie ustawić napastnika. Zobaczcie, możesz to wypróbować w sparingu. Spójrz, jeżeli sobie tam sparujecie, hop, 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 hop. Tak jest. Pamiętaj, te techniki wchodzą i bazują na odruchach twojego napastnika, czyli odruch ściągnięcia rąk, odruch wątroba, odruch, odruch, odruch. Zobacz, jeśli uderzysz to uderzenie w centrum, jeżeli podciągniesz tu na górę, zobacz, każdy ten łokieć ściągnie mu się, a jak się ściągnie łokieć w dół, to gdzie go nie będzie? To gdzie nie będzie ręki? Na szczenie. Zobaczcie. Raz, dwa i poprawka. Tu możesz wykorzystać długi sierp, tak? Bo nie wiesz, jak ci się napastnik ułoży. Zobacz. Raz, dwa, trzy. I prawy to już by było tylko... A, i prawy to by było, spójrz, na pracę nóg. Raz, zobacz. Teraz spójrz. Ha, raz i ręka do głowy, nogi się zmieniają. Zobacz jeszcze raz na pracę nóg, bo ona jest bardzo istotna, ponieważ jeżeli nie zapracujesz na nogach, jeśli źle uderzysz któreś uderzenie, to nie będziesz mógł kontynuować akcji. Spójrzcie. Raz, zobaczcie na moje nogi. Widać w kamerze? Widać w kamerze? Kamera odpowiada, że widać. To jest, to jest kamera, moi drodzy. Spójrzcie, teraz patrzcie. Przekładka i taki długi sierp, zobaczcie, ręka wraca. I teraz nogami raz, ręka wraca i uderzam. Raz, nogi. Dwa, nogi. Popatrzcie. I trzy. Taki długi sierp tu albo taki zamachowy. Zobaczcie. Te nogi trzeba, trzeba przełożyć. Mistrz Jarosławie, zobaczymy, moi drodzy. Sprawdzimy, czy mistrz Jarosław umie przełożyć nogi. Zobaczmy. Raz, dwa, trzy. Tak jest. I na przykład zakończ Mawashi Geri yy, prawym na górę. Będzie to ładnie wyglądało. Raz, raz, dwa, trzy. No i piękna kombinacja do pięknej walki. Zobaczcie.
Tak jest. Widzicie, moi drodzy, pamiętajcie, że Systema Combat to nie tylko pokazy, nie tylko jakieś tam wyimaginowane techniki. To realna walka, realna technika. Jeszcze pokażę Ci jedno wykorzystanie. Spójrz. Prawy, lewy na wątrobę, ściąg ręce i uderz. Czyli wykorzystaj ten obrót ciałem. Zobacz, raz, dwa. I teraz popatrz, raz, dwa. No i pięknie. Raz, dwa, hop, bęk. Oczywiście nie będziemy tego kończyć, moi drodzy, bo mistrz Jarosław wrócił fryzjera, jest ładny, nie chcemy go zepsuć. <laughs> Moi drodzy, jedziemy. Hop, hop, hop. I spójrzcie, tu taka patelnia może przejść. Ta, musimy uważać. Ja za każdym razem, jak wywrócę mistrza Jarosława, muszę go potem y, obciepywać. Spójrzcie. Tak. Pamiętajcie, że jeśli działacie tutaj na zasadzie systema, raz, zobaczcie, trzeba tak, o, widzicie? Raz, dwa, ściągnij ręce, zobacz, i na głowę, hop. Musisz to zrobić bardzo szybko i jednocześnie. Dlaczego tak oddycham? Moi drodzy, bo jeśli nie oddycham podczas uderzeń, to potem sapię, bo ja muszę mówić i oddychać, moi drodzy. To nie jest takie proste. <laughs> Popatrzcie. Hop, hop, hop. Raz i tu hop. Moi drodzy, zobaczymy, czy mistrz Jarosław to zrobi. Mistrz Jarosławie. No. No. Jeszcze mistrzu spróbuj tak wejść tu i popatrz. W ten sposób. Uwaga. Właśnie, moi drodzy, problem jest, problem jest z mikrofonem, bo nie chcemy uszkodzić. Jedziemy. No. Jeszcze poprawię. Jeszcze wytnę. No i moi drodzy, i tak to siedzi. Systema, zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Kontrola przy kolanie. I cztery. I noga. I noga, bo już nie walczymy. Jak obalimy napastnika, to już tam nie walczymy. Może być przekroczenie. O, właśnie, nowa koszula. Obczepiamy się nawzajem. Moi drodzy, dzięki Wam bardzo serdecznie. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i tak dalej. Dzięki, mistrzu.
Dzięki.
I do zobaczenia!